Halo? Witam, ja jestem Lordin, a to kolejny odcinek na moim kanale, a w tym odcinku Star Wars Jedi Survivor. Trochę głośna ta muzyka. No, witam was w kolejnym odcinku.
Rozwaliłem swoje umiejętności. Ciekawe, czy na Koboh ukrywają się jeszcze jacyś inni holotaktycy.
Dobra, więc udało mi się zrobić wszystkie prawie holotaktyki poza dwoma. Ta na końcu się odblokowuje wtedy, kiedy pokonam pozostałych, ale tutaj mi ktoś umknął. Jest to bodajże rybak, z tego co czytałem, który, yy, który, który, który jest na Koboh. Go sobie znajdziemy, ale zrobimy to później, gdyż pośród nagród,
Odchodzisz w chwale, ale wkrótce może pojawić się nowy.
gdyż pośród nagród mieliśmy między innymi ostatni dysk danych i ostatni ten tu, zwój. I tych rzeczy nie wydałem, więc zaczniemy sobie od... Gdzie, gdzie jest... Gdzie jest sklep? A, no tak, bo ona poszła tam przygotować nam to odpalenie. No nie, przemyśleli to. Jak ja teraz y, u niej to zakupię? Dobra, nieważne. W takim razie mam jeszcze kilka rzeczy do zrobienia. Zanim. Bo oczywiście głównym tematem naszego filmu będzie ten, ta lokacja, ta nowa coś tam na sto procent. Te dwie rzeczy. Ale może porobię sobie achievementy. Więc jak coś sprawdzałem i plerezę mam, nie broda. Fryzura. Plerezę mam, więc sobie ją założę. Zdolności, zobaczmy. Mm. To jest jedna zdolności z miecza tego długiego. Czyli jest jakieś uderzenie z doskoku? Może ten Y? Nie, to nie jest ten. Zobaczmy. Ten? Nie. Uderzenie. Nie. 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 Tak, to jest ten. Dobra, cios podbródkowy Y muszę po prostu chyba zrobić z tą plerezą. Spróbuję to sobie zrobić. Z jakimś wrogiem. A, jeszcze mu trzeba zmienić postawę.
A, to jest ten typ, o. Pogadajmy z nim w takim razie.
A jak ci na imię, młody? Jeśli mam żywić urazę, muszę wiedzieć do kogo.
Jestem Kal, a to B D jeden.
Moja mamcia nazwała mnie Skuwa Stew. Jestem rybak Skuwa.
Słuchaj, w salonie Pajluny jest akwarium, które wymaga fachowej ręki.
Sa salon Pajluny? A speluna w dolinie pełna szczurów lądowych.
Dobrze, dobrze. Zapomnij, że pytałem.
Ach, niech będzie, skoro naciskasz. Spotkamy się w salonie, a ja rzucę okiem na to niby akwarium. <laughs> Wiedziałem, że nie oprzesz się pokusie. Nie zapomina się morskiej bryzy, gdy już raz zrosi twoje usta.
Najwyraźniej.
Masz smykałkę do ryb, młody. Na szczęście dla ciebie siedzimy tuż nad legowiskiem ryby Sea.
Ryby Sea.
A jak? Okaz niemożliwy do złapania. Żaden roztropny wędkarz nie porwałby się na tak dokuczliwego oponenta. Z wyjątkiem Skuwy Stewa.
Hmm. I bodajże można dla niego łapać ryby. Ale to chyba trzeba dopiero w sy... Albo i nie. Ryba Sea. A.
Ha, ha! Widzisz to, młody?
To było dość imponujące.
Czyli chyba tutaj trzeba to robić.
Wciąż myślisz, że płotka, co? W takim razie nie mam wyboru i zaszczycę cię moją najstraszliwszą opowieścią.
Ja ci wierzę.
Poczekaj kapkę, a opowiem ci co nieco o starym Skuwie Stewie.
Nie wiem, możemy w salonie Pajluny z nim pogadać. Którym sobie... Ewentualnie wrócę i z nim jeszcze pogadam, jeżeli nie będzie nic ciekawego tego w filmie nie pokażę. Halo, no dobra, dotarliśmy. Ogólnie to po drodze udało mi się jednak zrobić to osiągnięcie z tą plerezą. Bo mając miecz, nie wiedziałem dokładnie jaki atak zrobić, ale wbiegając, kliknąłem kółko i go kopnąłem, więc udało się zrobić osiągnięcie. I to jest druga lokacja tej ryby, bo można znaleźć kilka i za to chyba też jest osiągnięcie.
Skuwa, cześć! Co tym razem czyha pod wodą?
W tych dziwacznych regionach dom ma przedziwne stworzenie, lepki czyhacz. Uwielbiają gnieździć się w zacisznych zakątkach morza, <laughs> a żaden nie jest zbyt zaciszny dla Skuwa Stewa.
Nieźle. Chyba.
O.
Precz wy szurnięci! O, och, niech mnie skręci, to, to tylko Kal. Wybacz to przykre powitanie, chłopcze. Zawsze mnie nerwy biorą, jak łowię garpony palcowargie.
Ale nazwa.
A jakie są dzikie, ale kłusowników to nie odstrasza. Biedne garpony, choć rzadkie, są jak delikates dla mrocznych serc i burczących brzuchów. No to sio!
Aż tak głęboko tu chyba nie jest. Może mu nie odstraszymy ryb.
Ahojka!
Aha.
Nie jest tu trochę za ciemno, żeby łowić ryby?
Prawdziwy wędkarz nie musi polegać na słońcu, żeby widzieć. Prawdziwy wędkarz łowi umysłem. Patrzaj na to.
O, nie przejmuj się tymi przeciwnikami, nie widzisz ich, łów sobie, naprawdę. A, chyba już mnie tam ci nie sięgnął.
A Kal, chłopaku, czeka cię nie lada grabka.
Co próbujesz złowić?
Mmm, poluję na zajadłą mi. Wiesz, że to pierwsza ryba, jaką złapał młody skuwa?
Ależ to musiał być dzień.
Ta, ledwie knypek jeszcze wtedy byłem. Mały skuwa wpłynął prosto w pysk potwora. Kal! Zatrzymaj się na chwilę, mój chłopcze, i powiedz staremu skuwie, czy porządny ze mnie rybak?
Nie wiem, o co ci chodzi.
O wygląd chodzi, chłopcze! Czy budzi w tobie pływy? Czy czujesz na twarzy morską sól?
Wyglądasz dobrze, Skuwa.
Miejmy nadzieję, że traszka falbaniasta też tak sądzi, chłopcze. Trzeba mi wykorzystać cały swój morski wdzięk, jeśli mam ją dopaść.
Tu przy basenach Nekko jest znowu.
Kal, chłopie!
Gdzie? A tu jesteś.
Hej, Skuwa.
Widzisz y, różnicę?
Chyba nie bardzo.
Mój strój, chłopcze, świeci się od tłuszczu. Spytasz pewnie, Skuwa, stary grzybie, czy ci klepka odpadła? Chcesz się usmażyć na chrupiący kąsek?
Przeszło mi to przez myśl.
Nie, chłopcze, pokażę ci. Kal, ahoj! Krocz ostrożnie, chłopcze, to doprawdy rzadka zdobycz.
Jaka?
Słynna ryba Fa. Jej historia to opowieść o chciwości i potwornej tragedii. Niewiele już się ostało Fa. Ich gruczoły są soczyste i pyszne. Ja jednak nie zamierzam odbierać biednemu stworzeniu narządów.
Aj, do akwarium będę łapał. A, to stąd te ryby. Dopiero teraz się skapnąłem. Przy chyba ósmej rybie.
Hejka, chłopaku.
Niebezpieczne miejsce na złapanie ryby.
E, nie, to niebezpieczna ryba na e, złapanie miejsca.
Jasne.
No dobra, to nie wyszło, ale i sarkazm złą jest przynętą. Skupiam się zresztą na swoim celu, straszliwym, błotnym krabie. Jedna moja dawna załogantka, oficer na grapnelu, próbowała raz wyciągnąć kraba z morskiej piany, kiedy wtem bam, poleciała za burtę.
Jak on w tym nie tonie?
Nie dolecę tam. Oj, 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 pomocy, pomocy, nie dolecę tam. Teraz lepiej. I na miejscu.
A, to ty!
No witam.
Uważaj, gdzie patrzysz, chłopcze! Straszliwe ryby rej otumaniają ofiary oślepiającym rozbłyskiem.
Ale ty masz na to pewnie sposób, co?
Kal, szczurze lądowy, czasami zapominam, że masz jeszcze mleko przy skrzelach. Ryba rej kusiła już i mniej dobrotliwych rybaków. Poznałem ja raz szlachcica, co zamierzał zdobyć sobie jedną jako zwierzątko.
No, ryba rej. Jeszcze tylko dwie. Dobra, więc yy, dwie ostatnie ryby jak coś są na jecie. Więc yy, ukończmy sobie tutaj wszystko na tej planecie, żeby już to nie musieć wracać. Więc kupię sobie ostatni item stąd.
Młody mędrcu,
Nie sądziłem, że ktoś z was tu został.
zamierzam chronić to, co pozostało. Jeśli znajdziesz jakieś zwoje lub inne istotne przedmioty, przynieś je do mnie.
A to nie powinnaś trzymać tego. A.
Chętnie dam ci za nie skarby, które jeszcze mi pozostały.
Tak zrobię.
Nie to, to chcę.
Przykro. Z powodu wszystkiego, co tu się wydarzyło.
Aż przeminie.
Dobra.
Nie zaszkodzi rzucić okiem, prawda?
I ostatnia rzecz za dwa T.
Prawdziwy skarb.
Okej.
Żegnaj, przybyszu.
Za to osiągnięcia akurat nie ma. Szkoda.
Uważaj, gdzie leziesz, młody!
Czyżbyśmy zakłócili kolejną niebezpieczną ekspedycję?
Cóż, o dziki rybowąż woli dietę z krabów, ale zadowoli się i twoim palcem.
Jesteś pewien, że to wszystko jest warte ryzyka?
<laughs> Jest ryzyko, jest przyjemność. Młody, a te szlachetne bestie budzą szacunek, tak? Zresztą zobaczysz.
No i tu jest ostatnia rybka.
Zawrzyj jadaczkę, chłopaku, bo wystraszysz ryby. Nie słyszałeś, co mówiłem?
Słyszałem cię, ale chyba nie rozumiem.
Hałasujesz, młody. Wędkarz musi wyczulić wszystkie swoje zmysły, tak? To siedlisko wachlarzownicy La. Żadne stworzenie poza światami środka nie wyczuwa smrodu tak dobrze.
Czy ty mówisz, że podle śmierdzimy?
Lotalską brzoskwinką to ty nie jesteś. A bez strachu, mam łeb na karku i umiem nacierać mój kombinezon cuchnącą wydzieliną kraba błotnego. O, rybeńka nie zorientuje się, co ją trzepło.
O, i mamy już osiągnięcie. Fanatyk wętar- wędkarstwa. Ewidentnie. No i dobra. W taki sposób mamy wszystkie ryby, wszystkie rośliny, wszystkie odłamki, wszystkie dyski tany, wszystko to i to i to. Nie wiem co z tym. Za wszystkich tych łowców chyba jest osiągnięcie. Więc powinienem ich poszukać oczywiście. Więc popatrzę sobie w necie, czy jakiegoś ominąłem, ale raczej tak, bo powinienem chyba mieć na tym etapie wszystkich. Więc powinienem się rozejrzeć. No dobra, witam. No i jesteśmy na Nowa Garon. Zebraliśmy się tutaj, żeby ją wymaksować, więc zostały nam dwie rzeczy. Jedna skrzynka, jedna esencja bodajże, więc bez przedłużania lecimy. Nie wiem. Mm. I tu gdzieś przede mną jest wejście do... A, czyli po prostu to było zamknięte, teraz jest otwarte. No dobra. O. No i mamy ostatnią skrzynkę. O, bomb bombowiec. O, dobra. Ciekawe więc. No i na czym skończyliśmy? Dobra. Nowa Garon mamy w stu procentach. Musimy jeszcze zobaczyć tych łowców nagród, bo oni nam tylko zostali. Mamy tutaj dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. osiem.
Trzeba będzie trochę poszukać. A tutaj w ogóle żadnych nie widziałem, może i będą. Popatrzę w necie, czy coś jest, się rozejrzę. Więc widzimy się. Ośmiu łowców, spróbujemy to sobie zrobić. Dobra. Jak widać, zostało nam osiem zleceń. I tutaj udało mi się kogoś dostrzec na Coruscant. Jedyni chyba łowcy są. Oczywiście tylko jeden z nich będzie zaliczony, bo jeden to chyba pomagier czy coś tam. No. Ci niebiescy się nie liczą do łowców, bo oni są takimi żołnierzami szturmowymi na wsparcie. Z tego co mi się wydaje. Bo zwykle oni nie są zaliczani, jak ja y, tak walczyłem z kilkoma naraz. Uuu, i co teraz? Ej. Z tą to walczyłem? Skanowałem cię, skanowałem. Bo w ogóle stało tylko...
Załatwione. Zanieśmy do Cage.
Zostało tylko dwóch do zeskanowania tych. Co mi się tutaj nowego pojawiło? Jeden, dwa, trzy, cztery. Tak, któryś się pojawił. Tu są w ogóle jakieś dwa większe. Nie wiem, o co tu chodzi. Są jakieś końcowe, czy co? Nie mam pojęcia. Wracając do zeskanowania, został mi tylko jeden z łowców nagród i bołt końcowy, którego trzeba pokonać, więc spoko nawet. Dobra. Lecimy dalej.
No.
Halo? Jesteśmy o krok od zwycięstwa, w sensie miejmy nadzieję. Zobaczmy tą bitwę.
I po sprawie!
Udało się. I w taki sposób w ogóle wygraliśmy ostatnią holotaktykę i mamy osiągnięcie. Co to jest? A, punkt umiejętności.
Zagrałeś idealnie.
No. Nie wiem, czy nie laguję, ale... E, okazało się, że miałem przez cały czas op- Ała. Ogólnie, yy, teraz to, co widzicie, mam na sobie, to jest rzecz, którą zdobyłem po tej walce z zieloną żabą. Co nie? I musiałem je ubrać, by mieć achievementa. No i tyle. Więc ubrałem je, mam osiągnięcie za to. I zostały nam tylko cztery osiągnięcia do ukończenia gry. Pierwsze to co zrobiłem? W sensie nie zrobiłem. Zostało mi dwóch wrogów. Zabić wszystkich łowców nagród z jeźdźców chaosu. Ale niestety tego nie mogę zrobić, dlatego bo oni się nie respią. Najprawdopodobniej pojawią się po ukończeniu gry. Więc po ukończeniu gry dopiero będę mógł to zrobić. I zostało tylko jedno osiągnięcie, które jest ukryte. Czyli że jest y, wszystkich do kantyny y, zebrać, nie? Ogólnie to mam wszystkich, tylko nie wiem, czy pamiętacie, w tamtym domku z tyłu było dwóch ludzi, oni powiedzieli coś tam i coś tam im zabrało i żebym to znalazł. Ja potem to tam skanowałem. Jedynie czego nie zrobiłem, to im nie powiedziałem o tym, więc idziemy teraz im o tym powiedzieć. I wtedy będę miał wszystko. Dobra.
O, ty to ten nowy, którego widziałam w kantynie. Jestem Zik.
Kal, a to B D jeden.
Miło cię poznać.
Zgubił ktoś czytnik?
Zgadza się. Przy okazji nazywam się Winnie Eres. Miło cię poznać, Kal. I co z moim czytnikiem?
Te stworzenia go pokiereszowały. Nie da się naprawić.
A rozumiem. Nieważne. Zawierał tylko cały mój dorobek, wszystkie projekty.
Wracajmy do placówki. Może zdołam coś wykombinować.
Jeszcze raz ci dziękuję, Kal.
Nie ma sprawy.
No i maksymalna pojemność też jest. I jedynie co chyba nam zostało możliwe to zakończenie gry. sto procent wiedzy? Chwila, muszę to sprawdzić. Koboch, Koboch, Koboch. Nie, nadal dziewięćdziesiąt dziewięć. Gdzie mnie jeszcze nie było na tym Koboch? Nie wiem. Nowa Garon? Gdzie mnie nie było na Nowej Garon? Nie wiem. Wracając. Chyba kończymy. Bo skanowanie będzie pewnie tam na końcu. Ukończenie gry będzie też. Czyli zostały nam dwa odcinki. trzydziesty czwarty, w którym sobie ukończymy grę. I trzydziesty piąty, w którym sobie ukończę już grę w stu procentach po ukończeniu. Czyli znajdę łowców nagród i tyle chyba. Tylko tyle muszę zrobić. Znaleźć łowców nagród. Więc... bo się nie respią. To było na tyle z tego odcinka. Ja wam dziękuję za oglądanie. Cześć.
No i żegnam. Tylko zobaczmy sobie tych łowców, ile ich zostało. Znalazłem niestety tylko jednego. Zostało nam jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Więc widzimy się. Żegnam.